Dobra gala to taka gala, w której trakcie przemówienia trwają o wiele krócej niż muzyczne przedstawienie. To powoduje, że czuję wielką odpowiedzialność na moich barkach, jak opowiedzieć tę wspaniałą historię, a właściwie puentę wspaniałej polskiej historii w Europie w 7 minut przed tak dostojnym gronem, w tak ważnym dla Polski i Europy dniu. Będę miał na szczęście okazję niedługo, 21 stycznia, przed Parlamentem Europejskim powiedzieć o ambitnych zamiarach Unii Europejskiej, całej Europy i polskiej prezydencji na te bardzo trudne, wszyscy o tym wiemy, 6 miesięcy. Pozwólcie zatem, drodzy Państwo, że dzisiaj przede wszystkim serdecznie powitam wszystkich, którzy zasługują na najcieplejsze słowa powitania. No, szczególnie gorąco witam przewodniczącego Rady Europejskiej. To jest poważna funkcja, to coś o tym wiem. Antonio Costa, mój serdeczny przyjaciel, człowiek, który podjął się tego wyzwania, też świadomy, jak ciężkie i poważne zadania stoją przed nami. Przed nim jako szefem Rady Europejskiej, przed polską prezydencją, przed całą Unią Europejską. W tym roku mija dokładnie 1000 lat od tej historycznej chwili, kiedy Polska stała się królestwem, królestwem europejskim, kiedy polski władca założył koronę. Kiedy myślimy o tej historii, to możemy dzisiaj powiedzieć z pełnym przekonaniem, że ta historia nauczyła nas bardzo dużo i że to może nie najprzyjemniejsze powiedzenie mądry Polak po szkodzie ma dzisiaj optymistyczne uzasadnienie. Te 1000 lat od chwili, kiedy Bolesław Chrobry założył koronę, do dzisiaj, to 1000 lat zmiennych doświadczeń. I jedno wiemy na pewno. Wtedy, kiedy byliśmy świadomi swojej siły, wtedy, kiedy wierzyliśmy we własne możliwości, kiedy byliśmy zjednoczeni, kiedy siły zewnętrzne, wrogie polskiemu królestwu, były bezradne wobec naszej jedności, solidarności narodowej, wtedy wiedzieliśmy, że jesteśmy mądrzy, mimo że szkody miały miejsce w naszej historii. To powiedzenie dzisiaj musi trafić do uszu, do serc, do umysłów wszystkich Europejek i Europejczyków.
Europa też przeżywała swoje klęski. Narody europejskie przez te 1000 lat i Unia Europejska, którą będziemy wspólnie prowadzili przez najbliższe 6 miesięcy, ma wystarczająco dużo negatywnych i pozytywnych doświadczeń, żeby dzisiaj być mądrą po szkodzie. Obracamy się w sferze symboli, emocji, czasami lęków, nadziei. Dla mnie ważnym symbolem wciąż pozostają słowa widoczne u podstawy herbu mojego miasta, ukochanego Gdańska, nec temere, nec timide, odważnie i rozważnie. Dowolne tłumaczenie, ale wszyscy wiemy, o co chodzi. To było zawołanie też wielkiego ruchu Solidarności, która jest jednym z fundamentów, nawet jeśli nie wszyscy to dostrzegają, jednym z fundamentów współczesnej Europy. To słowo solidarność znaczy dzisiaj być może więcej niż kiedykolwiek w historii powojennej Europy. I Polska będzie strażnikiem tej solidarności. Dzisiaj często słyszę te słowa pełne nadziei i obaw. Czy damy radę? Nie będę dzisiaj, to jest zbyt piękny wieczór, wymieniał to wszystko, co czai się za naszymi granicami. To, co wiąże się właśnie i z zagrożeniami, i z nadziejami. Wszyscy w Europie i wszyscy tu w tej pięknej sali wiemy dokładnie, czego się podjęliśmy. Ale chcę powiedzieć, że polska prezydencja jest po to, żeby wykorzystać naszą narodową mądrość, nasze narodowe doświadczenie. I jeśli mówimy dzisiaj, o czym będziemy przez całe te 6 miesięcy i mówić, i co będziemy robić, że tak ważne jest dla Europy i dla mojej ojczyzny bezpieczeństwo, konkurencyjność, innowacyjność, wyobraźnia, odwaga, dobre przywództwo. To mówimy o tym dlatego, bo wiemy, że to są wszystko źródła naszej siły. Jeśli Europa będzie bezsilna, nie przetrwa. Jeśli Europa odnajdzie na nowo źródła swojej siły, będzie znowu tym, z czego byliśmy przez wieki, jakże często, i w ostatnich latach dumni. A przecież dzisiaj są siły, które chciałyby te powody do dumy, te źródła siły postawić pod wielkim znakiem zapytania. Europa ma szczęście. Tak, Europa ma szczęście, że w tym bardzo trudnym momencie naszej historii to Polska będzie wypełniała misję prezydencji.
Bo my w Polsce dobrze wiemy, że trzeba odnaleźć w sobie i siłę, i nadzieję, i wiarę we własne siły, i trzeba odnaleźć na nowo sens wolności, sens tego wszystkiego, czym jest Europa, do czego tęsknią tak naprawdę narody na całym świecie. Słyszymy często krytykę Unii Europejskiej. W Polsce stosunkowo rzadko. Jesteśmy ciągle najbardziej proeuropejskim narodem na kontynencie. Ale ja też wiem, że wokół Unii Europejskiej tak wielu ludzi błaga historię, żeby też mogli dostąpić tej satysfakcji bycia częścią tej wspólnoty. Narzekamy na co dzień, to wszystko zrozumiałe. Ale pamiętajmy, a niektórzy dzisiaj dają świadectwo krwi tej sprawie, że źródła wielkości Europy, wolność, poczucie suwerenności, nasza kultura, że to wszystko jest warte wysiłku. Niektórzy dzisiaj mówią, że jest warte największej nawet ofiary. Zróbmy wszystko, żeby Europa, żeby Polska nie musiały płacić tej najwyższej ceny za wolność, za siłę, za suwerenność. Zróbmy wszystko, żeby Europa znowu stała się silna. Mamy wszystkie powody, żeby stać się na nowo silną Europą. I Polska jest przygotowana do tego zadania. Słyszę bardzo często w stolicach europejskich, od Lizbony po Warszawę, od Sztokholmu po Ateny, to pytanie, czy sprostamy tym wielkim oczekiwaniom. Tak, w Europie są wielkie oczekiwania wobec polskiej prezydencji. Ale ja chciałbym dzisiaj stąd z Warszawy to pytanie skierować do całej Europy, do wszystkich Europejczyków. Czy wy wszyscy jesteście gotowi wejść na nowo na europejską drogę wielkości, siły i suwerenności? Bo Polska jest gotowa. Dziękuję bardzo.